Cześć, z tej strony Chmurka. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować recenzję tego oto karabinka AK-47 firmy Cyma, a dokładniej modelu cm042. Więc tak, z repliką otrzymujemy magazynek High Cap o pojemności około 600 kulek, wykonany ze stalowej blaszki, wycior, kluczyk do regulacji muszki, ładowarkę, akumulator pojemności 1200 mAh na napięcie 8,4 V. Wszystko to, co tu mam, jest stokowe, jest po prostu z pudełka. Oraz standardową paczkę kulek niewiadomego pochodzenia ani wagi. Nie polecam nikomu użytkowania jej docelowo. Może się coś tam w naszej replice zepsuć. A więc tak. Replika wykonana jest w całości z metalu oraz z drewna. Mamy tutaj ciężką replikę, którą dodatkowo dociążyłem, ale o tym zaraz. Replika, są trzy wersje tej repliki modelu cm042. Jest wersja ta, którą ja mam, czyli klasyczna, wersja klasyczna ze składaną kolbą oraz wersja taktyczna, czyli cała czarna ze szynami bodajże. Mi się najbardziej podobała ta wersja, też ze sprawy technicznej, gdyż mieści się tutaj, może się tu zmieścić duża bateria, więc o to się nie muszę za bardzo martwić, jeżeli w przyszłości chciałbym ją zmienić. Selektor ognia, tak jak w większości karabinków z rodziny AK, znajduje się po prawej stronie i w tej pozycji jest zabezpieczony. Tutaj możemy strzelać ogniem ciągłym, tutaj pojedynczym. Znajdują się tutaj napisy po rosyjsku, skróty AB i OD, jeżeli dobrze czytam. Pod dźwignią znajduje się system hop-up. Możemy go sobie tu podregulować. Szczerbinka również jest wykonana z metalu. Tutaj mamy nastaw na od 100 do 800 metrów oraz taki neutralny, a ja zawsze używam tego na 100 metrów. Mamy tutaj również sporo części wykonanych ze stali. Do tych części możemy zaliczyć wycior. Lufa zewnętrzna, nie wiem, czy jest wykonana ze stali, być może z aluminium, poprawcie mnie. W każdym razie przyciąga magnes. Tutaj tą sprężynę pod szczerbinką. Oczywiście dekiel. Tutaj zaczep na pasek. Z tej strony jest ze stali, z tej jest ze znalu. Kabłąk spustu. Dźwignia zwalniania magazynka.
Oraz tutaj wszystkie cztery piny, które się tutaj znajdują. No i prawda, magazynek. I co ja tu jeszcze miałem? Stopka kolby właśnie. Stopka kolby również jest wykonana ze stali. Co ciekawe, w tej replice, podobnie jak zdaje się, że w CM048 już mamy tak, że dokręcamy. Nie jest tak jak w tych wcześniejszych CM028, że prawda, w dół. Jeżeli ktoś ma replikę Spartak, to jeszcze zamiast oprócz tego w dół, to musi jeszcze tam coś ściągnąć, takie jakieś coś dziwne jest, nie wiem. Tutaj po prostu wkręcamy dwie śrubki, mi już została jedna, jedna się zgubiła. Mamy tutaj metalowe gwinty, więc raczej nam się nie powinno to urwać, żebyśmy potem biegali z taśmą klejącą, prawda? Ja swoją replikę przemalowałem. Ona w rzeczywistości, jak kupiłem, to była taka strasznie żółta. Te okładziny były takie żółte, musiałem je przemalować. Teraz są takie ciemnobrązowe. Ogólnie po otrzymaniu repliki właśnie była troszkę porysowana. Mi to nie przeszkadza, bo ogólnie na początku chciałem zrobić tego AK pod wersję Talib. Jeżeli wpiszecie sobie w grafikę w Google, to znajdziecie. Prawda, dokupiłem dodatkowy magazynek firmy Boi. Mitka na pojemności 170 kulek. Po małym spiłowaniu tych elementów z przodu oraz z tyłu magazynek bardzo dobrze pasuje. Trzyma się mocno, nie lata, więc jest wszystko fajnie. Jak widzicie, dokupiłem sobie również pasek od oryginalnego AK. Cena takiego paska to jest, widziałem, od 8 do 20 zł na Allegro. Ja kupiłem swój za 8 zł. Przesyłka oczywiście kosztowała mnie drugie tyle. Możemy tutaj, jeżeli chcemy transportować naszą replikę w pokrowcu, czy też postawić sobie w pokoju, żeby ten pasek tak nie latał, to możemy zrobić taki mały trik. Po prostu na muszkę tak go zapleść, teraz o wiele mniej miejsca zajmuje. Replika była już na wielu strzelankach, ponad 10. Ani razu się nie zacięła, używałem różnych kulek, do dzisiaj używam Rocketsów, PJ na PIJ na początku używałem. Ogólnie to pluję tymi kulkami nieźle <laughs> do dzisiaj, mimo że ma już ponad pół roku. To zasięg skuteczny tej repliki to jest od 40 metrów, przy dobrym wietrze do 50 nawet skuteczny. Więc jest to na serio dobra replika. W środku znajduje się sprężyna chyba M125, nie jestem pewien.
Tylko niestety przez złe przechowywanie tej repliki ta ilość FPS-ów mi spadła. Do około 400 z tych 430. Czy ile ona tam miała, nie pamiętam na początku. Producent w ogóle podaje, że miała 450. To jest zabawne dosyć, bo chyba na 0,12. A więc tak. Replika jest właśnie przeze mnie dociążona. Jest w systemie Tokyo Marui TM. Więc tak jak w CM048 niestety nie posiada tej opcji, że po tej czynności zdejmujemy rurę gazową z nakładką. Tutaj jedyne, co możemy ściągnąć, tak jak w oryginale, to jest ta pokrywa z deklem. Tutaj znajduje się ten metalowy pręt, który dociąża mi replikę. Waga tej repliki to jest teraz ponad 4 kg. Ale mi to nie przeszkadza. Lubię takie repliki, które są zbliżone do realistycznej wagi. Co by tu jeszcze powiedzieć? Oczywiście to wszystko, co mówię, jest moją subiektywną oceną, więc może wam się trafić replika, ta replika, która jest taka jak moja, no nie ma wielu wad, oprócz tych niektórych luzów, które miałem na początku. Po dokręceniu już było wszystko ok. Może wam się trafić jakaś gorsza. Dlatego mówię, że to jest moja subiektywna ocena. To, co teraz wszystko mówię, to jest dotyczy mojego konkretnego modelu. Więc proszę mnie tu nie hejtować zaraz, że po miesiącu od nagrania tego filmiku wysłacie mi filmik, komentarz, że wasza replika była do kitu, jakiś zwrot pieniędzy czy coś ode mnie chcecie. Po prostu oceniam moją replikę. Każda inna replika to jest sprawa indywidualna. Tak. Replika posiada plastikową komorę hop-up. Chociażby w replice CM009 mojego kolegi M16, która niedługo się powinna pojawić, recenzja tej repliki, to ta komora jest wykonana z metalu. Nie wiem, co to jest, nie wiem, czym to przeszkadza, ale w każdym razie ona jest z plastiku u mnie. Tak, jak wcześniej wspominałem, Gearbox może wytrzymać sprężynę M170. Oczywiście trzeba by wymienić tutaj kilka bebechów. Być może w przyszłości to zrobię, jeżeli skończy mi się okres gwarancyjny. Taka ciekawostka, jeżeli ktoś nie wie, to gwarancja w replikach AEG obejmuje tylko gearbox, więc możemy wymieniać sobie gumkę hop-up, komorę hop-up. Tu wszystko możemy z zewnątrz wywalić, dać załóżmy dekiel z żebrowaniem, tak jak jest chociażby w AKM-ach. Kolbę jakąś tam możemy walnąć taktyczną, jeżeli by pasowała. Jeżeli chodzi o szyny, to tak jak wcześniej wspomniałem, replika jest w systemie TM, więc Mało jest zbliżona do zasady działania prawdziwej, tylko dekiel coś się ściąga. Nie ma tutaj jaskółczego ogonu, więc nie możemy tutaj zamontować tego na jaskółczy ogon. Możemy taką inną szynę tutaj, która się mieści pod tymi dwoma śrubkami. Po prostu dajemy ją tu, przykręcamy. Mam tutaj normalną szynę, możemy taką kostkę tutaj dać. Chyba za 30 zł są takie szyny, że jest kostka taka. Jeżeli chodzi o tą taką szynę na dekiel, to zdaje mi się, że ona by nie pasowała tutaj. Nie jestem pewny, ale ona jest przeznaczona do innej repliki, chyba CM039, nie pamiętam. Możemy tutaj zamontować oczywiście na front, na chwyt przedni, jakąś tam szynę tutaj. Magazynki to właśnie jak wcześniej wspominałem. Mam tu magazynek od Boya na 170 kulek pasuje. Myślę, że GFC też by pasowały oraz tych innych firm dosyć znanych. Po małym tuningu oczywiście, po zmianie, tutaj po przypiłowaniu tych elementów. Jeżeli chodzi o takie podsumowanie ogólne na koniec, to wygląd oceniam na 9, ze względu na to, że przyszła troszkę porysowana. Moc 10. Ta moc jest na serio dobra. Nawet dzisiaj, jeżeli spadło te 20-30 FPS-ów, to jest naprawdę zadowalająca. Jeżeli chodzi o spasowanie elementów, no to dosyć słabo, bo właśnie się wszystko tu ruszało. Na początku musiałem to podokręcać, ale teraz jest ok. Więc oceniam na 8. Takie na koniec ogólna taka ocena moja to jest bardzo dobra moim zdaniem, bo naprawdę nie spodziewałem się, że ta replika będzie taka fajna po prostu. Bardzo jestem z niej zadowolony, przynajmniej z mojej wersji, z mojego modelu. Przypominam, że to jest moja ocena subiektywna. Czego chcieć więcej? No. Dobry gearbox, metalowe części, drewienka, możliwość dodania różnych elementów. Stuningować można tą replikę. Więc jest to naprawdę dobra replika. No chyba że ktoś woli AKM-a ze stalowym korpusem cm048, no to woli tamtą replikę. No ale moim zdaniem to, czy jest stalowy, czy znalowy korpus, no to dla mnie to nie jest duża różnica. No oczywiście wiadomo, stal jest bardziej wytrzymała, stal jest kruchy.
No ale to i to jest metalem, no to i to raczej nie powinno pęknąć. Chociaż znany jest kruchy, tak jak wcześniej wspomniałem, więc wielu osobom tutaj odłamuje się na muszce to albo to. Mi się jeszcze nie oderwało, może kilka razy uderzyłem. Replika jest troszkę porysowana przeze mnie, też chciałem ją postawić, tak jak tego właśnie wcześniej wspomniałem. AK Talib, AK-47 Talib, którego możecie znaleźć sobie na grafice w Gogach. No, to jeżeli byście mieli jakieś pytania, to piszcie śmiało w komentarzach, na pewno na wszystkie odpowiem, ja czy moi koledzy. Możecie obejrzeć nasze wcześniejsze strzelanki. Jest jeszcze taka <laughs> ciekawostka, że zawsze na strzelance, jeżeli mam tego AK, to około podczas jednej strzelanki jakichś 5, 6, 10 rund, bo to różnie bywa w zależności od tego, ile jest osób, potrafię zestrzelić około tam 10 osób. Czyli prawda, jak są składy 2 na 2, no to jest dosyć sporo. Przy tym ginąc jakieś 2-3. Więc wszystko dzięki tej replice. Więc zachęcam wszystkich do subskrybowania naszego kanału, lajkowania, komentowania, pytania, polecenia znajomym. No i to było chyba na tyle. Dziękuję wszystkim za uwagę. No, to trzymajcie się. Jeszcze taki rzut na replikę ostatni. I pamiętajcie, że to jest tylko moja subiektywna ocena. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, cześć.